Wymieniłem sobie w Espace'ie większość podświetlenia na niebieskie diody. Yy, tam były takie żaróweczki. I teraz to tak wygląda. O, telefon trochę słabo ostrość łapie. W rzeczywistości to jest wszystko wyraźnie tak. Także ten przycisk tutaj jest tak. O, chwilę złapało i teraz jak go odpalę, przełącza się na niebieską diodę. Tutaj też niebieską diodę założyłem, taką samą jak ta, ale trochę ją przyciemniłem, bo świeciła za mocno. Tutaj akurat prosto w oczy świeciła. Przerobiłem też yy, podgrzewa-, podświetlenie tutaj w podgrzewanych fotelach. Normalnie tutaj było tak, że to się nie świeciło, jak się włączyło, to się świeciło. I ja zrobiłem tutaj tak, że to się świeci na niebiesko cały czas po odpaleniu. A jak fotele włączymy, no, to się zaczyna świecić na czerwono, tak? Także chyba troszeczkę ma według mnie bardziej sens, że podświetla się, wiemy gdzie to jest. Jak włączymy, to świeci na czerwono, że grzeje, tak? Drugi przycisk był troszeczkę inny. Nie wiem, czy to był nawet ze Space'a, czy z jakiejś tam Meganki, czy z Modusa. Yy, także ten tutaj miał taką diodkę fabrycznie czerwoną jedną, że fotel jest włączony. Tak wygląda, wygląda panel tutaj boczny. O, ładnie świeci. Tego nie ruszałem, bo ładnie świeci, wszystko jest wyraźnie tak, że według mnie nie, nie było tutaj sensu. To, co mnie najbardziej wkurzało, tutaj tempomat. Nie mogłem tutaj znaleźć, nic tu się nie świeciło. Także w tej chwili tutaj jest podświetlone, widać ładnie teraz ostrość złapało. Także jest podświetlenie tutaj tego. Wcześniej już jeszcze sobie dołożyłem, rozebrałem deskę, dołożyłem sobie mm, podświetlenie tutaj tych y, nawiewów. Także jest to. Tutaj mamy podświetlenie tutaj centralnego zamka. Także świeci, też żarówka była spalona. Po omacku wszystko było. A samochód dwa tysiące dziesiąty rok, także wszystkie żarówki takie od tych przycisków. No trzynaście lat już te żaróweczki miały, także miały, miały prawo. Podświetlenie tutaj teraz y, szyb pasażera, także będą mogli znaleźć. Dzieciaki też z tyłu będą już wiedziały, że tutaj jest do szyb. Podświetlenie z drugiej strony już tam nie będę się wykręcał, ale też, też zrobiłem. Także ogólnie według mnie teraz ten samochód wygląda tak, jak to być powinno. Wiem, gdzie wyłączyć samochód, tak. Także o.
Także tak to wygląda. Espace'ik dziesiąty rok. A wszystkie żarówki były spalone. Świeciła się tylko jedna żaróweczka tutaj. I to wszystko. Reszta ciemności, tu ciemności. No wiadomo, fotele tutaj w Espace'ie to jest tak fabrycznie, że, że one się nie podświetlają, podświetlają się tylko jak się włączy. E, pasażerów to tak samo nie, nie, nie było podświetlenia tego. Także teraz ten samochód wygląda tak, jak powinien Espace'ik wyglądać. Dzięki za oglądanie, jeśli podobało się, dajcie lajka. Jakieś pytania macie, piszcie w komentarzu. Hej.